Są nasi kochani gospodarze, którzy sami produkują żywność i im też oczywiście trzeba oddać głos. A zanim to zrobię, jeszcze poproszę naszego organizatora głównego zamieszania, pana Bogdana Tkocza, bez którego nie byłoby tych posiedzeń i bardzo właśnie jestem wdzięczny. To jest wydawca magazynu Optymalni między innymi, który ma też 3 minutki do powiedzenia. Bardzo proszę, panie Bogdanie. Włączyć mikrofon prawy.
Ja się bardzo cieszę, że przede wszystkim to znalazł się poseł, który zrozumiał, jak to powiedział doktor Kwaśniewski. Drodzy Państwo, ja chcę dzisiaj przekazać panu posłowi, szefowi tego, bym powiedział, towarzystwa już później poselskiego, materiały związane z doktorem Janem Kwaśniewskim. Ja chcę państwu powiedzieć, Jan Kwaśniewski Polska był pierwszy. Przygotowywał materiał, książkę Jak nie chorować na zlecenie pana Juliana Aleksandrowicza, krakowianina XX wieku. Drodzy Państwo, jeżeli są adwersarze, którzy atakują panią profesor Cichosz, zachęcam ich do tego, żeby nie tylko się douczyli, bo to jest ich obowiązek. Nie mówię już o pani wice, bym powiedział, marszałek Senatu, bo to jest dla mnie żenujące jako człowieka, dlatego że po pierwsze nie szkodzić, po drugie trzeba wiedzieć. A tutaj w tej książce macie Państwo wszystkie dokumenty, które są związane z pismami, ze staraniami doktora Jana Kwaśniewskiego. I co chcę Państwu powiedzieć, w Ukrainie w 2008 roku była podpisana rezolucja, gdzie lekarze, profesorowie podpisali się, by żywienie optymalne zastosować jako antidotum na problemy ich służby zdrowia. Nie powiem, czym się to skończyło dla doktora Jana Kwaśniewskiego, ale tym się to skończyło. Ja chcę tylko powiedzieć, że należy się temu człowiekowi szacunek i należą się wielkie przeprosiny i całego narodu polskiego. I jeszcze chcę na sam koniec powiedzieć, że tak naprawdę, drodzy Państwo, żaden prorok nie jest wysłuchany, podziwiany w swoim kraju. I to, pani profesor, to co żeśmy mówili, iskra wyszła z Polski, doktor Jan Kwaśniewski, pani profesor Cichosz i wszyscy ci, którzy są dzisiaj na tej sali, są tym wielkim płomieniem, który się dopiero rozkręca, bo ileś wyświetleń to nie tylko są wyświetlenia, a to, że jest jakieś szmatławe pismo typu Newsweek, to też było poważne pismo Optymalni, które całe posiedzenie pana posła, że tak powiem, wszystko opisało. Dziękuję bardzo i jeszcze raz nie zapomnijmy o doktorze Kwaśniewskim.
Dziękujemy. Dziękuję, panie Bogdanie. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za polecenie pięknych lektur.